Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj mamy poniedziałek, pierwszego maja. I mamy do zakolczykowania sześć cielaków, nie, siedem cielaków.
Siedem.
siedem, bo ten y, wcześniejszego jeszcze nie zakolczykowałem, a wczoraj sześć cielaków się wycieliło, akurat jak w domu nas nie było, nie?
No.
Trochę trzeba było się połapać, ale już jestem ogarnięte.
Nie wiem.
Wczoraj wyciągaliśmy tu stąd jałówki dwie i cztery krowy.
Co odwalały na dojenie, to było szok. <laughs>
<laughs> Mm.
Którego?
Tu jest byczek Jerseya. To jest typowy jersey tutaj. Stanie w łóżko pomiędzy żyłami, żeby w żyłę nie celnąć.
To go boli.
No, pomiędzy żyłami jak się da, to nie boli. Ciebie, ciebie bolało?
Pimpek, zostaw go.
Jak ten kolczyki robili?
Tak.
Mm. O.
Uuu.
No. No to jeden zrobiony, jeszcze, jeszcze sześć. Edek już takiego fajnego garba dostaje.
No.
Taki.
Budź z niego teraz.
Ja.
sto dwadzieścia sześć czterdzieści jeden. Śliczna krówka, śliczna. Krowy na łące. To chyba nie będzie widać.
No zaraz do... Zaraz dronem zobaczymy.
Tam Nie, nie widać.
Ejla. No.
Co cielaczek? Ojejka! Kto to przyszedł? Ojejka, jaki fajny, tak? Ale fajnie, no. Ojejka.
No. Dobra. Mamy wszystkie zakolczykowane. Polecimy sobie dronem zobaczyć, jak tam krówki. No idziemy odczepić brony. Bronę aktywną od małej T sześć, bo w dużej T sześć jakiś błąd wywaliło od AdBlue. Będzie musiał przyjechać serwis. I co?
A gdzie ja mam z tym jechać?
Yy, ten. Ja ci pokażę gdzie. No, także jedziemy odczepić i będziemy karmić krówki. Dobra, niech tak stoi.
Weź, na... Pimpek, wyjdź stąd. Na dół weź. Dobra.
Idziemy po krowy na łąkę. O, krowy już czekają. Na razie ich nie widać.
No.
Miejsce docelowe.
No.
Są. Czekają pięknie.
No i dobra.
No już.
Dobra, chodź, idziemy tu. Jedziemy. Czekaj, muszę tu zaczepić.
Sucho. Dalej, chodźcie! Chodźcie, idziemy! Idziemy, no dalej!
No, tak to mniej więcej wygląda po sześciu dniach. Już obsycha. No. Tak to wygląda. Nie no, w miarę jest ten, wygolone tutaj. Trochę zostało resztek. No i tu mamy dzień drugi. Też mało co resztek tu jest. Trochę więcej stojącego, ale jeszcze tutaj po drodze jak idą do poidła czy coś, to zbierają. Tu mieliśmy pasek, co mi zbrakło siewu. Się wyróżnia. No tu. To był dzień, dzień czwarty. Tu widać jeszcze, jeszcze trochę tych więcej, więcej jest trochę tych resztek jeszcze. Ale to dojadają jeszcze po drodze. No to jest z dzisiaj. Także w miarę fajnie to wyjadają. Pimpek, nie lataj za zającem. No ogólnie tutaj przejdziemy pod. Tutaj możemy zobaczyć, wyka też już się zbiera. Tu mamy wykę. Tę wykę na pewno też ma dosyć sporo białka teraz. Tu fajnie się pnącze. Możecie zobaczyć. Łapie się tego żyta. I na, na kiszonkę jakbyśmy kosili tak w czerwcu, to myślę, że tej masy by było tutaj też fajnie. Także na kiszonkę będę w tym roku też siał to żyto akurat. I ten. I będę chciał się postarać dostać samo to żyto i zrobić mieszankę z trawą i ziołami i to na jesieni wysiać. Także tutaj teoretycznie wtedy byśmy po, po tym nic nie robili. Po spaseniu byśmy czekali na odrost trawy i ziół. Chcę tak spróbować. Myślę, że powinno to się w miarę udać.
Tutaj czasami takie dołki wykopią. Tak jakby czegoś im brakowało, ale zobaczcie, jaka tu jest fajna ziemia. Dżdżownica. Zobaczcie, jaka tu jest fajna struktura tej ziemi. Także no, naprawdę to jest, no także, no tu jest przez te lata, co tutaj użytkujemy, to naprawdę fajnie ta ziemia wygląda. No tu już jest, no praktycznie, yy, no było siedem, siedem czy osiem lat bezorkowo. Nic nie było ruszane, to znaczy bezorkowo, w ogóle nie było przez siedem lat nie było uprawiane tutaj. W tamtym roku dopiero uprawiliśmy i zasialiśmy tą mieszankę. No i teraz, teraz zasiejemy, zasiejemy, znowu uprawimy glebogryzarką tak na pięć do ośmiu centymetrów i zasiejemy w to trawę. Także trawę z ziołami. I myślę, że to będzie fajnie wyglądało. I znowu przez kilka y, lat y, nie będziemy tutaj uprawiać. I no tutaj ogólnie w tym roku y, będę to tutaj robił. Może się też trochę pozbędziemy tych mleczy przez to. No bo tutaj teraz trochę mleczy jest, ale już przekwitają. To znaczy już, yy, już jest tego mniej i no krowy wyjadają to, także no jest tego naprawdę mniej. A teraz jeszcze raz uprawimy. Także zniszczymy te rośliny, co są. Myślę, że będzie, będzie... Pimpek, nie szczekaj. Myślę, że będzie fajnie po tym, po uprawie. Pimpek, no musisz. O, zadowolony Pimpek, nie? Polatać może. Krowy poganiać.
Aktualnie skończyliśmy dojenie. Nawet nie wiem, gdzie jest Herben. Nie wiem, czy Herben coś będziesz nagrywać. Sprężarkę wyłączamy i koniec. Jest i oto Herben. Zaraz przyjdę do sprężarkę wyłączyć.
No, tutaj te cielaki jutro stąd wyjeżdżają, bo tutaj jest za mokro już po prostu i nie, nie udał mi się tutaj ten system pod dachem, że tak powiem, bo nie ma gdzie woda, od, no nie mają gdzie ścieki odpływać, że tak powiem. I, i siedzą tutaj w bagnie. No.
Ogólnie jedziemy z pola do domu, na podwórko, odstawić ładowarkę i koniec na dziś w stu procentach.
<laughs> No. No.
W stu procentach.
Już mamy koniec.
Ała, chyba o, kość twoja się wbija w moje kolano.
<laughs>
Ale ja teraz na serio.
No, także tutaj będziemy chyba się kończyć na dzisiaj, co?
No.
No, także dzięki za uwagę, trzymajcie się i do następnego, cześć.
Pa!